W dzisiejszym fascynującym odcinku ze SpongeBob Kanciastoporty znajdziemy sekretne przejście, które doprowadzi nas do złotych majtek, które zagwarantują nam jedno dodatkowe życie. Ale to nie wszystko, ponieważ dodatkowo wyruszymy na misję w poszukiwaniu kremu postarzającego dla Twitchy. Tak, serio, postarzającego kremu. Ale zanim to zrobimy, chciałbym, żebyście pod tym odcinkiem zostawili trzy tysiące niesamowitych łapek w górę. A w komentarzu napiszcie hashtag majty, aby zwiększyć zasięgi tego filmu do granic możliwości. No i najważniejsze, jeżeli ty, drogi widzu, jesteś nowy i jeszcze nie kliknąłeś czerwonego przycisku subskrybuj, to nie czekaj, w tym momencie klikaj czerwonego suba i zostań z nami na dłużej. Tak jak w poprzednim odcinku dostaliśmy misję, tak też w tym odcinku musimy ją wykonać, a mianowicie pierwsze, co musimy zrobić, to zejść po schodach wieży, ale coś czuję, że okej, schody się odpaliły, tak więc możemy sobie na spokojnie zejść i wychodzi na to...
Co za wielka skała!
Co to jest?
To mi bardziej przypomina zamek.
To jest jakiś niebezpieczny zamek, naprawdę, bardzo niebezpieczny.
Cokolwiek to jest, chciałbym pod tym mieszkać.
Trzeba będzie tutaj, oj, trzeba będzie tutaj uważać na te kolce, bo jak trafią mnie kolce, to coś czuję, że to może być koniec, więc na wszelki wypadek lepiej tych kolcy nie dotykać, nawet troszeczkę. I dolecę? Okej, udało się. Siema. Co mnie atakujesz? I czy my będziemy cały poziom w zamku robić? Kto wie, może właśnie tak to będzie wyglądało. Dobra, póki co, bum, walnijmy i otwórzmy kolejne schody.
Od razu lepiej.
Ale nie, chwila, my mamy zejść na dół, więc raczej tutaj... Nie, nie, kolce...
Nie, dziękuję.
Auć!
Ale wysoko!
Pułapka. Najgorzej, kolce to pułapka.
Hej, SpongeBob, może ty też powinieneś spróbować zostać balonem?
Uważajcie na kolce. Dobra, hops. Co mam tu zrobić? E, chyba nic. Okej.
Wiedziałem, że mogę na ciebie liczyć, Patryku.
Nie dało się tutaj wejść, naprawdę, ale gra mnie strollowała troszeczkę. Tak więc co? Na sam dół wieżyczki. Teraz tutaj i teraz tutaj. O, pomyliłem się za pierwszym razem, bo poszedłem w złym kierunku.
Raz kozie śmiech.
Ale teraz się już nie pomylimy. Musimy zejść na dół. Patrzcie na to. Mamy cały zamek. Ło, coś czuję, że to będzie dość ciekawa misja. Tak więc oglądajcie odcinek do końca. To bardzo ważne i łapkujcie w górę ile się da. A tymczasem lecimy.
Raz kozie śmiech.
Kolejna zjeżdżalnia. Pięknie. Odpalamy. I na sam dół. Szybko. Tędy. Tutaj. Oj, żeby nie walnąć w tiki. Te ogniste wybuchają, więc trzeba uważać. I mam tylko dwie pary majtów. Dobra, trzeba będzie się postarać i ogarnąć kolejne.
Uuu, ten ogród pięknie stąd wygląda.
Ło. I...
Tak, i o wiele mniej zagmatwanie.
I... Dobra, nawet bez latania się udało. Pięknie.
Masz rację, schodzenie tam znowu to byłby ból skorupki.
Pogadajmy z tą rybą, zobaczmy, co ma ciekawego do powiedzenia. Czy w ogóle da się z nią pogadać? Nie, chyba się nie da. Dobra, zbierzmy majty.
To ochroni mój zadek.
No i polećmy na sam dół, bo to jest to, co musimy... Co to jest za miejsce? Ej, to jest jakiś ogród. Poszukaj różdżki. Auć. Niebezpiecznie. Dobra, złapmy majty. Cyk. Pyk i pyk.
Wystarczy odrobina.
Pięknie. Czy stąd się da wyjść w ogóle? O, coś tu mamy. Co to jest? Przycisk.
Raz, dwa, bum. Bum. Nie da się. Też pisaliście mi w którymś odcinku, że dwa razy trzeba skoczyć. No nie da się. Trzeba coś tu zrobić. I według tego trzeba tutaj mieć jakiś plecak. Prawdopodobnie plecak do odkurzania, który był też w jednym z odcinków. Ale niestety jeszcze tego nie mamy, więc póki co możemy znaleźć różdżkę i prawdopodobnie trzeba to odpalić.
Od razu lepiej.
Bum. Okej. Uuu. Różdżka? Może wróżkę? Nie, różdżkę na pewno.
Chyba pojawiło się jakieś wyjście.
Jest wyjście. Różdżka. A jest ośmiornice. W sensie te, te meduzy mnie wkurzają małe. Dobra, mamy to.
O, skorupka!
Co to jest?
Zepsuliśmy różdżkę! Jak teraz mamy się dostać do domu i ocalić perłę?
O nie. Nie mam pojęcia.
Żaden problem. Naprawimy to, łatwizna.
Patryk naprawi.
Musisz tylko znaleźć brakujące części, polizać je i z powrotem skleić.
Świetna rada, Patryku. Na pewno to się uda.
Kasandra nawet nie zauważy.
<laughs> Okej.
Patryku! To genialny pomysł! Miejmy nadzieję, że działa na magiczne różdżki.
O! Dobra, czyli chodzi o to, że straciliśmy różdżkę, bo ona spadła z góry. To nie był klucz, tylko to była różdżka.
Zadziała.
To ma sens teraz.
Zupełnie jak wtedy, gdy zepsułem... E, e, naprawiłem twój telewizor. I twoją półkę z książkami.
Mhm.
I miskę Gacusia.
Mhm. Aha.
Juhu!
Dobra, czyli musimy naprawić różdżkę, a w zasadzie to znaleźć brakujące jej części.
O tak! Zlizałem twoją lodówkę do kupy.
Co raczej nie powinno być trudne.
Chyba nie muszę wyjaśniać, jak doszło do tego, że się rozpadło.
Siema. Tu się nie dostaniemy, ale tu będzie przejście. Tak jest. Siema. Cyk, cyk.
To pewnie dobrze.
Bum, odpalamy. Ale tu nie było, nie było nic tutaj. Halo, a gdzie jest kolejna część różdżki, którą potrzebujemy?
Naprawiłem też zlew na ślinę i taśmę klejącą.
Dobra, pyk.
Kranu ciekło od miesięcy.
Dobrze, dobrze. Super jesteś, Patryk. Nie zmieniaj się. Dobrze, że mi pomagasz. Ale teraz musimy wykonać kilka, że tak powiem, niebezpiecznych skoków.
Raz zlizałem też do kupy twoje okno.
Siup. Siup.
Bolało.
W tym kierunku?
Ale nie dało się poznać, że rozbiłem je młotem.
Nie, tu nic nie ma. Dobra, to pójdziemy sobie tędy na spokojnie.
Być otwarty.
O, zadziałało. Dobra, nie będę narzekał. Druga część różdżki została odnaleziona.
Spójrz, kawałek różdżki. A koniec z odparzenia.
Pięknie. Mamy dwa na trzy części kawałki różdżki. Teraz jeszcze tylko trzeci kawałek i możemy w końcu, że tak powiem, wrócić chyba, na to wychodzi. I urządzić chyba przy, przyjęcie, o ile się nie mylę? Jakoś tak, jakoś tak będziemy musieli zrobić. Dobra, hops, siemka, pyk i narka. Pięknie.
Drzwi do garażu też zlizałem i skleiłem.
Teraz w drugim kierunku. Wszystko Patryk skleił, zgadza się.
Nie otwieraj ich.
Wszystko naprawił, zlizał i skleił. <laughs> Jakkolwiek by to nie brzmi. Ło, o, ło, ło. O, przeżyłem. Siema, przeciwnicy. Chodźcie walczyć ze mną. Z nieposkromionym SpongeBobem. Raz, dwa i hops.
I lądowanie, pięknie. Teraz tutaj, nice. I co nam się tu odblokowało? Kolejny etap. Wow. To jest jakiś labirynt chyba. Tak, to jest potężny labirynt. I będzie przeciwnik, czyli będziemy musieli z nim zawalczyć, aby odzyskać ostatnią, trzecią część różdżki. Tylko pytanie jest następujące. Jak się dostać dalej? Bo ja tu nie widzę przejścia. Jest, dobra, dobra, jest przejście. Hops. Tutaj i tutaj jest przycisk. Dobra, naciskamy.
Tam!
Wygląda w porządku.
Pięknie. To o to właśnie chodzi.
Uuu, jeszcze więcej galaretki.
Teraz tędy. Dobra, to jest, to jest najprawdziwszy labirynt, ale myślę, że poradzimy sobie.
Nienawidzę tego labiryntu. Czemu zawsze tu przychodzę?
Bez większych problemów. O. A, tutaj. Pyk. I teraz tutaj. Doleciałem. Jakimś cudem doleciałem, to najważniejsze. I tutaj teraz? Nie, już to nacisnąłem, to sam początek. To mi kompletnie nic nie dało. O, ej, ty jak się rozpędził, chłop, co jest? Dobra, dobra, nie tak prędko, kolego. No właśnie, bo to się tak kończy, jak jesteś zbyt szybki.
O, proszę!
Wszyscy? Słyszę. Słyszę gdzieś jeszcze jednego. Na głowie mi siedział, ja się rozglądam, patrzę, gdzie on jest, a on mi na głowie siedział.
Kolejny kawałek różdżki, Patryku.
Dobra, mamy to.
Został już tylko jeden kawałek różdżki.
Może powinniśmy poszukać w innej części zamku?
Jeszcze jeden?
Ta część jest zagmatwana.
Udaj się na, do, do, do stajni na dziedzińcu.
Świetny pomysł.
Eh, głupie galaretki, wkurzające.
Ale gdzie jest inna część zamku?
Dobra, musimy teraz udać się na dziedziniec. A co tu jest? Oj, to miejsce wygląda ciekawie. Nie bez powodu są tutaj skały. O proszę, szkoda, że to nie ma monety, byłoby naprawdę spoko.
Starczy odrobina.
A jakbym przeszedł dołem? To ryzykowne, ale sprawdźmy, co tu się kryje. Ym, chyba nic ciekawego, po prostu to jest jakieś przejście, które nam nic nie daje. Ale przydałyby się monety. <laughs> A kto to jest? Kalmar.
A dokąd to bierzesz?
O, jak się nauczył języka w końcu.
Mam opcję? Chcę udać się do Finlandii.
Gdzie? Do Finlandii?
Wejść mogą tylko ci, którym dane było otrzymać zaproszenia. A nawet wówczas chłopcom wstęp wzbroniony.
Mhm.
Chyba że grają w zespole.
O!
Ty grasz w zespole?
Niestety przez moje obowiązki księżniczce nie będzie dane doznawać uniesień, jakie zapewniają moje melodie.
Mhm. O, szkoda.
Jestem zmuszony posiłkować się innymi, pośredniejszymi artystami. A także mówić morskim chłystkom takim jak wy, żeby się stąd wynosili.
Czyli mną.
Może to jest wejście do zamku.
O, na pewno to jest wejście do zamku.
Powinniśmy wrócić ze wszystkimi kawałkami różdżki i kompasem.
Na sto procent. Musimy znaleźć wszystkie kawałki różdżki. Skoro jesteśmy na dziedzińcu, to czas udać się do stajni i złożyć różdżkę. Na to wychodzi, ale mamy niestety zamkniętą stajnię.
Patryku, popatrz! W tej klatce trzymają chyba jakieś zwierzęta.
Dziwne. Wow.
O rany, o rany! Może jest tam żyrafa!
Nie, tam będzie coś totalnie głupiego, ja coś tak czuję.
Powinniśmy chyba wypuścić z klatki to, co w niej siedzi.
Koniki będą! Dobra, czyli musimy nacisnąć guzik i je wypuścić. Bum. Nie, coś się obniżyło. Coś się wysunęło.
Wow, okej. Tylko pytanie co? Czy to jest jakieś przejście?
Łopka i lepka.
Nie mogę was wypuścić, koniki, przepraszam, muszę złożyć moją różdżkę. Znajdź klucz otwierający drzwi do stajni. Okej, czyli tam to się wysunęło nie bez powodu. Teraz studnia.
Widziałem coś błyszczącego na dole studni.
Wchodzę.
Założę się, że to coś fajnego, jak y, y, pół grosika.
Skrzynia. Pół grosika, no przydałaby się moneta.
To ochroni mój zamek.
Tylko pytanie, jak ją wydobyć stamtąd? Ha. Trzeba pewnie coś nacisnąć, żeby się coś otworzyło i coś przesunęło, znając życie. Dobra. Musimy dostać się do skrzyni. Dobra, chodźmy tędy.
Wypuszczą.
Skoro tu się nam otworzyło, to zobaczmy, dokąd nas to zaprowadzi. Siema. Bum. O, jednak to będzie dobra droga, coś tak czuję. Tędy musimy pójść. O, bo to się buja. Dobra, dobra, dobra. Raz, dwa. Mamy skarb. Nice. Dobra, przy okazji rozwalmy przeciwników, skoro już tu jestem. I złapmy piękny skarb. Ciekawe, co kryje się w środku. Otwórzmy to.
Mam pierwszy klucz.
Zielony klucz.
Chyba okaże się kluczem do naszego sukcesu.
Dobra. Au.
Da!
Mógłbym zejść na dół, ale postanowiłem, że wejdę jeszcze wyżej. Ponieważ tu się może coś ukrywać, a ja potrzebuję bardzo dużo monet, a jak sami widzieliście, zbieram bardzo mało w tej grze monet. Totalnie jakby one są jakoś tak dziwnie poukrywane, że w ogóle ich nie mogę znaleźć. O, pewnie tu gdzieś pewnie byłaby kolejna jakaś moneta na dnie, znając życie. Ale nie wiem, nie widziałem. Ym. O, dobra, tu się wysuwa, pięknie. Siup. A tu jest kolejna skrzynia, czyli dobrze poszedłem, bardzo dobrze poszedłem. Gdybym nie poszedł w tym kierunku, musiałbym tutaj włazić drugi raz. Dobra, pyk. Różowy klucz.
Wiedziałem, że nie będę długo kluczył.
Okej, znajdź klucz otwierający drzwi do stajni. Wejdź do zielonej wieży i wejdź do fioletowej wieży. Zacznijmy może od zielonej wieży i zobaczmy, co kryje się w zielonej wieży.
Zwierzę księżniczki jest takie majestatyczne.
Siema.
Mam nadzieję, że niedługo je wypuszczą.
Au. Nic ciekawego mi chyba nie powiesz, na to wychodzi. Dobra, to wejdźmy na samą górę. Hops. Może tu będzie jakaś moneta? Kto wie. Nie, będzie więcej przeciwników. Chodźcie się bić. Cwaniaki. <laughs> Hehe. Dobra, łatwo, łatwo z wami. Bardzo łatwo. I naciśnijmy. O, i teraz nam się... Okej, to się wysunie dopiero. No dobra. I do różowej. Dobra, do różowej teraz musimy iść. To jest ważne, żeby dostać się do... A tu co jest? Wow! Złote majty. Ale są strzeżone przez tiki. Ha. Jakoś trzeba się tam dostać, ale pytanie jak? Dobra, pewnie na dach, znając życie, i jakoś dachem. Ja muszę zdobyć majty. To jest dla mnie cel nadrzędny. Nie, to nic nie dało, kompletnie. Dobra, wchodzimy do fioletowej wieży. Może tutaj znajdę rozwiązanie. A przynajmniej chciałbym znaleźć tutaj rozwiązanie. Ale no kto wie, nie wiadomo do końca, czy to rozwiązanie uda się znaleźć. Ale mam nadzieję, że sobie poradzimy. Chodźmy na górę. Hops.
I walka, oczywiście, klasycznie. Pyk, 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 pięknie. Dobra, i bum. Zadziałało to? Bum. O, podniosło się wyżej, musimy jeszcze jedną wieżę zaliczyć. Niebieski klucz potrzebujemy, okej.
Wystarczy odrobina.
Nie mamy niebieskiego klucza. Aha, czyli tu będzie pewnie niebieski klucz. Hmm, może być ciężko się tutaj dostać, ale spróbuję jakoś może z kopniakiem. Może to wypali. To może, to może zadziałać, kto wie. Trzeba próbować. Chodź, chodź, chodź tutaj, galareto. Było, było, widziałem, widziałem. Da się, da się. Na pewno jest jakiś łatwiejszy sposób, ale ja spróbuję tym sposobem, bo jakby nie chce mi się szukać wejścia normalnego do tej wieży. Chyba że to jest normalne wejście, ale jak już widzę kopniaka, to czemu by z tego nie skorzystać? Dobra, chodź, chodź. Mam cię! Dobra, pięknie. Pyk. Niebieski klucz jest zdobyty.
Wiedziałem, że nie będę długo kluczyć.
Pewnie trzeba było skoczyć stamtąd jakoś z góry.
A!
Ale ja to zrobiłem na prostszy <laughs> sposób, bo jestem chyba smart na to wychodzi. Dobra. Do niebieskiej wieży. Cokolwiek się tam kryje. Trzeba tutaj wejść i ją sprawdzić.
Od razu lepiej. O, proszę!
Okej. A na samym szczycie prawdopodobnie kryje się oczywiście guzik, dzięki czemu zdobędziemy ostatnią skrzynię i to pewnie będzie ten zielony klucz w tej skrzyni. Tak mi się wydaje. Bo raczej nic innego tam by się nie znalazło. Takie mam przeczucie. Dobra, nieważne. Jesteśmy na szczycie. Ojej, ile tu przeciwników. Dobra, pyk. Siup, siup, siup. O ty, niedobry. Dobra, chodź. Rozwalimy cię, szybciutko. SpongeBob atakuje. Let's go. Uwaga. O, o, o. Dobra, idzie jeszcze jeden atak. Tak, tak, tak. Dwa ataczki. I bum. Narka. A jeszcze ciebie trzeba rozpykać. Dobra, raz, dwa, bum. I mamy to. Skrzynia ze skarbem została ujawniona. Szybko, na sam dół, musimy ją zdobyć. I... I co będzie w skrzyni? Na pewno będzie zielony klucz. No musi być zielony klucz, nie ma innej opcji. Bum.
To już wszystkie klucze. Możemy teraz uwolnić to zwierzę.
No, a to jest ten złoty klucz, nie zielony. Boże, złoty, zielony to już chyba otworzyliśmy. Na samym początku. Dobra, ale dalej nie wiem, jak się tutaj dostać. A, okej, dobra, zauważyłem coś. Coś zauważyłem. Dobra, wejdźmy do fioletowej wieży. Zdobędziemy złote majty. To się przyda na bossa, na pewno. Złote majty kolejne, pięknie, dobra, ja już widzę, jak je zdobyć. To było takie proste, wystarczyło troszeczkę pomyśleć. Troszeczkę. Tutaj. Nie tutaj, to będzie kawałek dalej. To będzie tutaj. O tak! Mam to! Haha!
Wystarczy odrobina.
Złote majty są moje!
Od razu lepiej.
Jej! Od razu lepiej. Pięknie. Zdobyliśmy kolejny H P container. Dzięki czemu będzie nam łatwiej walczyć. Mamy teraz tyle majt, że oj, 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 coś pięknego. Dobra, skoro już tu jesteśmy, to wejdźmy oczywiście do złotych drzwi, czyli do stajni i uwolnijmy koniki.
Patrz, Patryk! Widziałeś kiedyś tak majestatyczne stworzenie?
Wow!
Ta kolorowa grzywa, błyszczące oczy i ten...
Wow! Piękny.
Kawałek różdżki w pysku.
Oddawaj różdżkę! Dobra, będzie wyścig konny. O, został nam zielony.
Szybko, musimy go złapać!
<laughs> Jaką minę zrobił. Dobra, jazda!
Nie pozwól uciec jednorożcowi, jest za ładny!
Łapiemy konika. <laughs> Dokładnie. Dobra. I hops.
Słodka i lekka.
Pięknie. Szybko.
Poczekaj, jednorożcu!
Eh.
Wróć! Wróć!
Walka! Jednorożec! No właśnie, to jest jednorożec. Musimy go złapać. <laughs> Szybko.
Za tym jednorożcem!
Tędy, tędy. Oj.
Rany, jak...
Dobra, nice. Burgerek. Pięknie, pięknie. Wow, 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 wow. Nie! Zaklinowałem się trochę. Teraz tu. Siup. Dobra. Szybko. A, a tak. Raz. I dobra, teraz tędy. Gdzie ja w ogóle jadę? Nie mam pojęcia. Jakąś, jakąś dziwną trasą strasznie. Przez jakieś chaszcze, lasy. Co to jest?
O, proszę!
Wiedźmin czy o co chodzi? Niebezpieczny, rozwalony most. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Szybko, szybko. Tędy. Tędy. Pięknie. I na samą górę. Nice. Dotarliśmy do majestatycznej, tajemniczej chaty wiedźmy. Albo czegoś takiego?
Patryku, popatrz! Ten stary dom wygląda, jakby mieszkała w nim wiedźma.
Dziwne. No właśnie.
Może jednorożec się za nim schował?
Niedobrze, jeżeli jednorożec się za nim schował, to źle wróży. Bo wiedźma może tam być w środku. Tu się coś świeci. Widzicie to? Dziwne. Muszę tam podejść. Wygląda, jakby tam była jakaś tekstura złotej szpatułki, ale tak naprawdę jakby się nie doczytała. O, zablokowane. Hmm, dziwne. Nie mam pojęcia, co może być w tym miejscu, ale no skoro zablokowane, to pewnie w dalszym etapie gry to odblokujemy, ale nie ma co ukrywać. Jesteśmy na przedostatniej planszy, więc no to już jest dalszy etap gry. Powinniśmy mieć już praktycznie wszystkie zdolności, a my jeszcze czegoś nie mamy. Więcej galaretek! <laughs> Te galaretki już są takie wkurzające i one co chwilę się gdzieś pojawiają. Co chwilę mamy do rozwalenia galaretkę. Dobra, po rosiczkach i na samą górę na to wychodzi. Okej. Jestem ciekaw, czy będzie w tej chatce wiedźma. A jeżeli będzie wiedźma, to na pewno będzie to jakaś postać ze SpongeBoba, z kreskówki.
Uuu, jeszcze więcej galaret.
Jestem pewien, w stu procentach. No i jesteśmy na szczycie wzgórza, gdzie jest jednorożec wiedźma.
Kto jest dobrą dziewczynką?
Siema. Twitchy! O.
Ty jesteś, ty!
<laughs> Co? Jaką dziewczynką? O co, co ty gadasz?
Bądź pozdrowiony, żółty rycerzu. Czyż zaprawdę nie jest ona dobrą dziewczynką?
O.
Zwą mnie wiedźma Twitchy.
A. Dobra, czyli jednorożec jest tak naprawdę dziewczyną.
Co sprowadza was do mojej chaty w lesie?
Witam, panno wiedźmo. Jam jest rycerz SpongeBob.
<laughs>
Wraz z moim balonowym kolegą Patrykiem podążaliśmy za pani... E, okazałym zwierzakiem.
Oni się kąpią w garku, co jest?
Bo zabrał coś, co należy do nas.
No właśnie, oddawaj fragment różdżki, jednorożce.
Mogłaby pani przekonać go, żeby to oddał?
Wybacz, ale wszystko, co znajdzie tęcza, zostaje ze mną.
O nie, niedobra.
Mogłabym jednak wymienić się na cudowny krem postarzający zmarszczucha, na punkcie którego oszalał cały mój sabat.
Co? Postarzający krem?
Oh my god! Nieoczekiwany obrazek, najgorzej. <laughs> What the hell is going on here? Oh my god, oh my god, SpongeBob.
Podobno może pomarszczyć skórę na tyle, że wygląda się dwa razy starzej.
Wow, bardzo przydatne. Giga przydatne. Y, jakby preparat postarzający, po którym wygląda się dwa razy starzej.
Nie ma sprawy, Twitchy.
Nie ma sprawy.
Jedno opakowanie kremu postarzającego z marszczucha. Już się robi.
Dobra, ciekawe, czy będzie drugie zdjęcie, jak ona się tym kremem wysmaruje.
Jak trudne może być zdobycie kosmetyku?
Można go znaleźć tylko w najbardziej niebezpiecznej części lasu, wzdłuż brzegów rwącej rzeki Meanderson.
O! Meanderson.
Powinno być jeszcze trochę z ostatniego transportu, na który napadli cherubinkowi bandyci.
Cherubinkowi.
Napełnij nim to wiadro, a może się z tobą wymienię.
Może?
W porządku.
Oczywiście, że się ze mną wymienisz. Dobra, lecimy! A, i tu będzie ta rzeka, tam gdzieś, okej. Sprawdźmy, co tu jeszcze ciekawego można znaleźć obok jej chatki. Może jakąś monetę na dachu? Nie pogardziłbym monetą na dachu, ale chyba na dach się nie da wejść. Jeżeli chodzi o jej chatę, to też nie widzę nic konkretnego. Pyk. No to co, lecimy. Raz, dwa i siup.
Wystarczy odrobina.
Okej. Raz, dwa i siup. Pięknie. No i lecimy na sam dół, bo to się zarwie. Jap. Czas wejść do rzeki. Aha. Aha, i to jest rzeka, dobra. Uuu. No, powiem szczerze, że dość niebezpieczna rzeka.
Jej, ta rzeka wygląda jak z obrazka.
Chciałbym w niej popływać, ale pewnie nie dałbym już rady z niej wypłynąć.
Tam był coin chyba. Spadam. Muszę, muszę to sprawdzić. Mam wrażenie, że to był gdzieś... A, i teraz mnie na dół tepło, bo jest checkpoint. Ajajaj, nic z tym nie zrobimy. Dobra, no to idziemy normalnie w takim razie.
Zbliżamy się do tego majonezu.
Dobra. O, co to jest?
Patryku, to krem upiększający.
To nie jest krem upiększający, to jest krem pobrzydzający. <laughs> Dobra, co tutaj mamy? Yy. Okej, udało się. Tak właśnie miał być coin.
Słodka i lepka.
Ej, coś jest nie tak z tym poziomem. Ewidentnie ten poziom jest jakiś dopasowany do mnie, bo znalazłem tu już chyba trzeciego coina w tym, że tak powiem, poziomie, a zazwyczaj znajdowałem zero albo jeden.
Uuu, złoty dublon.
Piękny krem odmładzający z oczów, much i jakiegoś dziwnego zielonego gluta. Świetnie. Najlepszy krem na świecie. O, więcej galaretki.
Patrzcie na mnie! Słodka i lepka.
Słodka i lepka. O. Dobra. I mamy kolejną część, która sobie tutaj po prostu leży jak gdyby nigdy nic. Zbieram to. Jej, udało się. Dobra, rozwalmy trochę tiki.
O, proszę.
Raz, dwa.
I ciebie rozwalmy. Pyk, dobra. Gdzie teraz? O, musimy przedostać się na drugą stronę niebezpiecznej, rwącej rzeki. No, trzeba uważać. To miejsce wygląda naprawdę niebezpiecznie. Jak wpadnę, to od początku, więc lepiej nie wpadać.
A, koniec z odparzeniami.
Pięknie. Raz, dwa. <laughs> Śmieszne w ogóle teksty gada SpongeBob. Koniec z odparzeniami. Jakby nosił te majty z tydzień te same. <laughs> Dobra, teraz tutaj. Siemka i narka. Chyba tu na samej górze powinno coś być, tak mi się wydaje. Ale nigdy nie wiadomo. Ale warto sprawdzić. Guzik, czyli ważne. Co to otworzyło? Tu raczej nie muszę przejść, bo to by mi nic nie dało. Bardziej muszę tędy przejść.
Uuu, widzę maleńki ślad.
O! Mamy kryjówkę spota. Proszę bardzo. Ole fart! Dobra, siema spot, mamy cię. trzy na cztery. Krem, jeżeli chodzi o krem, to oczywiście mamy trzy na cztery. Uuu, złota szpatułka? Kolejna złota szpatułka. Piękne. Wow! Ej, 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 kolego. Jesteś za duży przypadkiem na to miejsce? Eh, bum. I bum. Pięknie. Szybko się z nimi rozprawiłem. Oczywiście nie ze wszystkimi, bo zawsze musi być jakiś tutaj nietypowy przeciwnik.
Uuu, jeszcze więcej galaretki. Au! Nie, dziękuję.
Auć! A że podwójny atak? Dobra, na górę, na górę, na górę. Jeszcze wyżej. Siemka i narka. Dobra, czy udało mi się odblokować? Tak, pokonałem wszystkich przeciwników. Dzięki czemu udało nam się tutaj, no właśnie, dostać na samą górę. Gdzie mamy ostatnią część? A ja, nie chciałem, a ja chciałem po złotą szpatułkę. No właśnie. A nie po galaretkę. Give me złota szpatułka. Dobra, siemka. Raz, dwa. I raz, dwa. Wow! Zdobyliśmy kolejną złotą szpatułkę. A to co to jest? A majty. Patryku, mógłbyś mi podać te majty? Proszę. Bo one utknęły w teksturach i nigdy ich nie dostanę już. Najgorzej. Dobra, chodźmy po ten krem. Bo to jest nasza misja. Zdobyć krem. Hops, hops. I jeszcze hops i mamy to. Ostatnia część kremu została zdobyta.
Chodź, Patryku, wracajmy do Twitchy, zanim wrócą bandyci.
Okej, teraz możemy wrócić do Twitchy.
Będzie taka szczęśliwa, gdy zobaczy, jak od tego zbrzydnie.
Let's go! Ale lecimy daleko. Co jest grane? Ta gra w ogóle jak szybko się doczytuje. Chwila, moment, pyk i już, co nie? Dobra. Siema wiedźmo, czas na mały trejdzik.
O, jeszcze żyjecie?
Elo? Tak, żyjemy.
Brawo! Ostatnich kilku śmiałków, których wysłałam po krem, nie wróciło.
O nie, najgorzej.
Rozpoczęło się marszczenie.
Czy będzie zdjęcie porównywawcze?
Dobra robota. A teraz spadajcie.
Odmłodziło ją, a miało postarzyć.
O, dziękujemy pani, ale najpierw musimy naprawić różdżkę.
Dokładnie. Naprawa różdżki.
Ech, podaj mi ją, żebym mogła ją naprawić i żebyście dali mi spokój.
Wow, piękna. O!
Naprawi nam różdżkę. What?
Amatorzy. A teraz wynocha!
Uuu,
Co jest?
Profeska.
uuu.
Naprawiła to. I ten Patryk jaką minę zrobił, widzieliście to? Piękne. Dobra. O, jednorożec. Czyżby będzie, czyżby powrót na jednorożcu?
O, mogłem to polizać równie dobrze jak ona. Ha, co mi tam, i tak to zrobię.
No, gdybyś nie był balonem, Patryk, to pewnie tak by było. Ale niestety, życie balona jest ciężkie. I hops. Nice, dobra. Czas wsiąść na rumaka. Let's go. O, ale szybki. No, jednorożec szybki jest. Ale z górki też nie ma co ukrywać, też się szybko schodzi i zjeżdża. Więc bez problemu sobie poradzimy. Tam coś pewnie było. O nie, złota moneta.
O, proszę!
Na pewno jakąś przegapiłem. Tutaj? Aha, bo te strzałki są chyba odwrotnie teraz. Tak to wygląda. Dobra, kto mi dał prawo jazdy? Straciłem dwa burgerki. Dobra. I do zamku! Czas ruszyć do zamku. I hops! Ale pędzę! Wow! Jak mi wystrzeliło, co jest? Pięknie. <laughs> Dobra, chodźmy tutaj.
Od razu lepiej.
I teraz mam nadzieję, że nas przepuścisz.
Słuchajcie, słuchaj.
A gdzie jest Kalmar? Herold.
Jako że zbliża się najwspanialsze piżama party w historii, księżniczka wielorybów wzywa wszystkich bardów w królestwie, by odpowiedzieli na jej e, wezwanie i stawili się na castingu.
O! O! <laughs> Ja jestem bardem, chyba klaunem. Casting będzie. O kurczę, będzie jakaś kolejna rozgrywka fajna.
Jest jeszcze miejsce dla dwóch poetów, którzy zdobędą uznanie organizatora przyjęć jej królewskiej mości i jego em, bezlitosnych bębenków usznych.
O! Okej.
Myślisz o tym samym, co ja, Patryku?
Jesteśmy poetami teraz.
Zdecydowanie.
<laughs>
Ale gdzie w tak krótkim czasie znajdziemy szkolny autobus wypełniony majonezem?
Co? Co? No dobra, nieważne, to jest SpongeBob i to jest Patryk. Czego ja oczekiwałem, że on powie coś mądrego?
Co?
Nie. <laughs> Co?
Nie! Miałem na myśli zgłoszenie się na casting do zespołu, żeby dostać się do zamku i uratować perłę.
No właśnie. Dokładnie.
A tak, to właśnie miałem na myśli.
Pięknie, czyli musimy wygrać casting Barda, aby dostać się na pijama party, ale to zrobimy w następnym odcinku.